Ci się nie chce.
Dobra, elo.
<laughs> Jest taka szansa. O ty rudzielcu, ty!
<laughs> Mega rampa
Tu, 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 tu,
Mega
Angry Pork!
tu, tu.
rampa Angry Park.
Gdzie są wasze pojazdy mechaniczne?
A co się to interesuje?
Nasze pojazdy mechaniczne nie ma, mamy
O, znowu jesteśmy
Czemu jestem
O,
mega rampę.
w
kwadratowy?
ale śmieszne, G T A trzy,
Gothicu.
Co mu się z
witamy.
Gothic, Gothic, Gothic.
mordą stało?
Gothic.
Gothic.
Kotwic.
Ale mam krzyw... A już mam
Go,
O,
normalny ryj.
Gothic.
Syl, znaczy Hogaty źle stałeś.
Na początku tak był.
O, jaka Polska tam!
Ty!
No chłopie, patriotycznie.
Patriotyczny ten plecak ma. Ale jadę motorem.
Proste, że tak.
No.
O!
O kurcze pieczone.
O, cholerka, jasna.
<laughs> Coś barierki poleciał.
No to tak, to był...
O kurcze pieczone.
Nomć.
Ale beka z boka.
Zium.
No co ty mi robisz?
Tu, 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 tu.
Zium. Zium. Zium.
Uuu.
A, tego to już się nie tak łatwo.
W ogóle chłopaki.
Słucham.
Shortsa będę nagrywał.
To już od tygodnia słyszymy o tym.
No.
Ta więcej, ta już planowałem przecież jak...
<laughs> Zaraz po zrobieniu
Jak te bombki w G T A rzucałem Trevorem.
Sterowiec się rozbił.
Ziup!
prawka na ten, na motocykl.
Ziup! Ziup! Robiłem shortsy.
Bum. No to, no to shorts, ale to nie na tej platformie robiłeś.
To nie! To jakoś mam tak, że shortsy, ting-tongi i te inne rzeczy mi się
To jest mega rampa!
No, siema.
nudzą? Nudzą mi się po jednej wrzutce. <laughs> Nie wiem dlaczego tak mam.
<laughs> No bo
Nie napisane.
To zależy.
ty jesteś...
Jeśli idziesz za wyświetleniami, to słuchaj, znam takich, <laughs> którzy... Mm-mm, no, nie.
<clears throat> Może dlatego, że widzisz jakąś nowość, Sylo.
Mi się nudzi to szybko. No.
Podjara cię to na chwilę, później to zrobisz, później ci się nie chce.
Dobra, elo.
<laughs> Jest taka szansa. O ty rudzielcu, ty brzydki.
<laughs>
<laughs> Ale go palnąłem tam na
Albo piękny jesteś, piękny jesteś,
O.
poink.
Michał, piękny jesteś.
Poink, dziękuję. Dziękuję, yy, Sylo. No bardzo miło, ty też jesteś.
To wiedzą, że jestem niemiły, to muszę trochę się przymilić.
Ty też jesteś piękny.
Ajajajaj.
A powiem wam, że mi z reguły ludzie mówią w większości, że jestem spokojny i miły człowiek.
Ty szmato!
Wow.
Przepraszam, no.
A wy tak nigdy żeście mi nie powiedzieli.
Bo oni cię nie znają.
Powiedzieliście mi, powiedzieliście mi, że jestem
Bo oni cię nie znają, dokładnie.
No.
cham,
My, my cię, my cię za
No bo
prostak i, i
długo, my cię za
no, no tak
idiota.
długo znamy, Sylo.
jest, tak.
My cię za długo znamy. My cię znamy, wiesz.
Dokładnie. Znamy twoją prawdziwą naturę.
Dokładnie.
Nigdy tak nie powiedzieliście mi, że jestem miły i...
Ludzie cię oceniają po prostu po tym, że wiesz, nie mówisz brzydkich słów.
No właśnie, Sylo na prawdziwość to Jezus.
Ale to jestem kulturalny ogólnie.
No. Ty Z P!
No, karabamba.
Co? Ja w prawdziwości właśnie jestem taki w porządku chyba.
<laughs> Ale powiedział to z takim chyba.
Dobrze, że sam sobie w ogóle tak mówi.
No. No to dobrze, ale to, to dobrze, to dobrze.
Przynajmniej. Dobrze, że sam tak myśli.
No, no, no.
Boczek.
<laughs> No właśnie.
<laughs> O, o, no i to jest prawdziwa
No poczekaj.
<laughs>
natura właśnie. I to jest właśnie prawdziwa natura.
Ja tutaj... On tutaj robi dobry P R, a ty co?
Aha.
A.
No.
<laughs>
<laughs>
Nie, jestem, jestem.
A, <laughs> a jest, jest, tak.
Spokojnym człowiekiem, jak trzeba.
Tak,
Jestem, jest,
Tak, tak.
tak, jest, jest.
jest, jestem, jest.
Tutaj mrugiem, mrugam oczkiem, tak. E, e.
Wpadł ci coś do oka? To Sylwester.
No tak, tak.
Ajajaj.
Uuu, tylko bez jedynki z przodu.
Czym jedziemy? Chodź się, ciulu fest.
<laughs>
Ewidentnie z tego rezygnuję.
Co ty powiedziałeś, Sylo?
Bez jedynki z przodu.
O, no właśnie, widzicie, jeszcze grozi.
<clears throat>
<laughs>
Dziabany, cholera jasna.
Nie, no co ty.
Dziabąk.
No mówię właśnie, Sylwester, mówiłem o przyjeździe do tego, do, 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 do Warszawy, wcześniej ci nie było.
Ja jestem spokojnym człowiekiem z reguły. No to przyjedź, co? Mówiłem ci przyjedź.
No tak, ale ja mówię, wiesz, to żeby to było Zaplanowane, rozumiesz?
A to ty musisz to zrobić.
No wiem, wiem.
Tak, tak, zaplanować to musisz, no.
To, to prawda.
O, to...
No ja czekam, ja czekam na aż ten, jak tam będzie towarzystwo. Nie wiem, Hogaty, zrobisz w końcu ten, ten zabieg, czy... czy...
No, nie wiem.
Myślę, to napić się trzeba, ty!
To nie ode mnie zależy.
<clears throat> No.
Ty to pij, póki możesz jeszcze, boczek.
Co ty powiedziałeś?
Jezus Maria.
Pij, póki jeszcze możesz.
Co?
Co?
Ja nie usłyszałem, co on mówi.
Pij, póki
Nieważne co
Ja też nie.
jeszcze możesz.
I, po...
Ej, dalej nie wiem, co on powiedział.
I powtarza to cały czas.
No bo on nie wie, co ja powiedziałem, no mi powtarza.
Przeliteruj.
P I P Y.
Pij! Nagrzej się, wudo! Alkohole, troll! U.
Co? Co ty gadasz w ogóle?
<laughs>
Co? Sylo, takie rzeczy mówisz?
P I
Że hę?
P K I.
Ale że co? Do Chupito bym cię zabrał. <laughs>
<laughs> Nie mogę. O, nie mogę.
No.
Zgniłem w środku.
No debil, no.
No, po, po tym to się nie da inaczej.
Oj, oj, oj.
<laughs>
Powiedział J P, co wiedział. Dawaj.
No to ty zrobiłeś.
Sylo w innym świecie.
No na co to była odpowiedź?
O, Sylo z innej rzeczywistości.
Ja jestem kulturalny człowiek.
O.
Piękne. Piękne.
O.
Nie no, dobra. Powaga, chłopaki. Powaga.
Tak?
Później będzie w komentarzach. Co Sylo powiedział?
Co Sylo powiedział?
Teraz kumasz, kumasz, później Sylo każdemu tam odpowie.
I, I, I.
Komentarz.
Nikomu nie odpowiem. <laughs>
Sylo, co to są P, I, P, K, I? Hmm?
Chupito?
<laughs>
Nowy Drin?
Jezus, piękne, piękne. O, kogo ja tu gonię?
Drin za Drinem, kolejny Drin, taka piosenka kiedyś była, kojarzycie?
Jezus, Z P G, J P G, GIF. Co ty tu robisz?
No ja też.
W G Z. <laughs> Wszystko.
Ha, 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 ale śmieszne.
Ops.
Ale chyba nie ma wbić na modulatorze zaraz, nie? To jest.
Łe.
Tu.
Jak dziki kot.
No właśnie, dziki kot.
Fajny chłop, fajny chłop.
<laughs>
Wszyscy są normalne chłopy.
<laughs> Co się śmiejecie? Uuu! O, bym w boczka wjechał.
<laughs>
Chłopcu tutaj poleciał, co jest?
Ja furę jakoś taką szybko dostałem.
No widzę właśnie.
Pa, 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 pa.
Pa, jak ta fura jedzie. A taka fura stoi pod blokiem w Warszawie, niedotykalną.
A.
Ci...
Niedotykalny budynek, czy...
Nie, słyszeliście, że ktoś rozwalił, rozwalili Lambo, zajechał na parking i stoi i nie wiadomo czyje to?
Niedotykalne.
I rozwalił jeszcze trzy auta po drodze?
Mhm. Mhm.
Mhm.
No?
Mhm. A numer zostawił? Chociaż? Za wycieraczką?
Nie, nie, właśnie, że nie, właśnie numeru nie ma.
Może.
A zaprosił na kawę?
Nie, ale dałby mi to Lambo, ja, ja bym takie chętnie przyjął, ty.
Może kiedyś tak. <laughs> Może kiedyś tak, a co?
Co, nie przyjechalibyście się?
No przejechalibyśmy się tak, to tak.
Ja też. Niech da dla widza.
<laughs>
Ale nie, za to to bym chyba nie wiem, <laughs> opis bym go dodał, bez kitu i, i nie wiem co bym jeszcze filmik nagrał, że nowe Lambo sobie kupiłem.
Czy ten samochód może nie spaść przed końcem chociaż raz?
Ty spadłeś?
Zepsuło mi się troszkę.
No to już takie były pewnie.
A bym powiedział, kupiłem Lambo. <laughs> Nie zdążyłem nagrać filmu. <laughs> Jak się rozbiło na przykład. Widziałeś?
No i w nawiasie tam, w, albo w tych gwiazdeczkach ile, ile, ile hajsu
Byli w szoku.
A widzieliście, ostatnio był taki film gościa, zresztą Shepard na pewno wiem, że to widział u innego youtubera.
straciłeś na tym. O nie. No, że?
A widzieliście to, jak chłop z samolotu wyskoczył i powiedział, że oj,
A, widziałem to, no.
Że co?
Ale podobno ustawka to była jeszcze...
sam, samolot mu się zepsuł, no.
Jeszcze go się zdubię za to, że yy, samolot puścił bez tego.
O to, tak!
Samolot
No.
A tam słyszałem w ogóle, że
puścił bez
Czy ty,
się...
Przepraszam.
Zetpek, naprawdę?
No ale w locie
Ja
Czy ty
muszę prze...
słyszałem...
nie masz chociaż grama już dzisiaj
Ale
Nie ma grama.
Samolotem cię rozwalił.
kultury?
próbuję skręcić, no.
Jadę piąty raz czy szósty tym małym pyrtkiem i patrz, Zetpek we mnie wle, wlatuje i nie
Ja w ogóle słyszałem...
Ale...
powie, nie krzyknie nic. Ale to czemu nie krzykniesz przynajmniej?
Bo próbuję się...
Ale to ja się spróbuję też odsunąć od ciebie, naprawdę wtedy.
Ja tam słyszałem w ogóle, że ta sprawa, o której wy mówicie, to tam się
Dobrze, to spróbuję.
Jezu, Zetpek.
podobno... Tam podobno się już bardzo ciężkie władze F B I się tam tym zaczęło
No przepraszam, no.
No tak, no jak puścił goś, wiesz, wolno lecący samolot niedaleko też w ogóle jakichś budynków i w góry.
zajmować. Ale to jest już głupie, to jest już jakby...
No tak, to jest głupie, to takich rzeczy nie powinno być, nawet wiesz, tym bardziej dla jakichś filmików, kurczę, czy czegoś.
No.
No to na przykład jak Freeze rozwalał swoje... O nie.
Ale wiesz, wszystko zabezpieczone, ten, to inna sprawa niż jak po prostu puszczasz samolot i nara.
Puszczasz samolot taki o, co leci, no.
No.
Bez niczego.
Nie daj Boże, żeby tam ktoś, nie wiem, poszedł na spacer albo co.
A żeby wiatr inaczej zawiał i samolot poleciał w budynki jakieś.
Ale nie, tam nie było budynku, to tam chodziło właśnie o to, że...
Były niedaleko, właśnie o to też jest dym.
Ale nie, to tam, tam w sensie dużo dalej były budynki, to
Tak, no, ale, ale dałoby
Nie, nie, nie,
bardziej chodzi o to, że ktoś,
się, żeby...
nie, nie.
że nie wiesz, czy tam kogoś nie ma po prostu w tych, tych, no.
No właśnie, chodzi o spacer, nie? W sensie, tylko o to mi chodzi, bo budynki raczej, z tego co ja tam widziałem, mała szansa była.
No to też, no. Nie wiem, ale, ale pisali o tym.
I czemu ty nie mrukniesz znowu? No, Zetpek.
Bo widziałem, że wyląduje z boku.
No.
<laughs> Dlatego...
Nie mogę z tym chłopem, no. Jadę dziesiąty kuźwa raz już tym małym
Czemu nie mrukasz?
A...
samochodem, cisnę tutaj trzy minuty za chłopakami, a on znowu na mnie leci tym samochodem i nie krzyknie nawet.
Ale no jak widziałem, że cię nie uderzę, to nic nie mówiłem
Wow!
No tak,
nawet.
Nie, nie, nie,
wcześniej też, no, nic nie
Chciałem
nie, nie, nie.
mówiłeś.
trika zrobić.
Wcześniej.
Nie, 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 nie.
O.
<clears throat> Ale nie zmienia faktu.
No ty wiedziałeś, że nie uderzysz, Zetpek, akuratnie, no.
Nie zmienia faktu, że było to ultra głupie i uważam, że no,
Nie no, to akurat durne było.
No tak.
<clears throat> Ale na przykład to, że jak tam wysadzili ten samolot Frizy czy coś, to jak dla mnie to jest bezpodstawne przewalanie się do nich.
tam w ogóle zero zabezpieczenia. Haha, kamerkę sobie zamontuję. <laughs> Ale tam było wszystko zabezpieczone, wszystko
No
No tak, mówię, że
wiesz.
tak.
to jest bezpodstawne przewalanie się do nich, jak się przewalają.
I to jeszcze jakby jestem w stanie zrozumieć, a tam to jest...
Już, no nie wiesz, nie bierzesz w sensie, chyba nie biorąc oczywiście żadnej tej pod uwagę, że tam rozwalając samochód, coś tam, coś tam. Tu chodzi o taki aspekt po prostu pewnie zwykły, prawny może bardziej.
No tak.
What the hell?
Wiesz, tam się ludzie przewalają, ale dla mnie to jest w porządku dosyć. Wszystko zabezpieczone, środki niby mieli te takie, wiesz, co w filmach się używa do
No tak, no tak. Tam straż pożarna była chyba z tego, co
Jak
pirotechniki, więc kurczę, straż
widziałem.
zabezpieczone i z pozwoleniami
była w bezpieczny,
Właśnie, Zetpek, byłeś tam?
to git.
Byłeś tam?
bezpiecznym miejscu.
Byłeś tam? Zabezpieczałeś, jak wysadzali samochód?
Gdzie?
Zetpek.
A ty strażakiem jesteś?
No tak, Zetpek jest strażakiem.
Wow!
A O S P czy taki strażak strażak?
Fajnie jakby Z P G odpowiadał na pytania.
E, no, no, no to byłoby super.
To...
Halo, Z P G. Halo?
Chyba nie może teraz mówić. Tak właśnie jest Z
On teraz...
Ale ja...
P G-iem, który w ciebie wlatuje, jak coś, no dokładnie.
No nie, nie wiem, no zapytałem, no.
No on jest w O S P, ale robił chyba już podejście jedno do
Tak. <clears throat> Ale chcę P S P.
A.
P S P.
PlayStation Portable. Hej!
Możliwe, że wiesz, że na drugi, za drugim razem.
No hell!
Co, będzie gasił mnie, jak będę ten?
Tak, jak będziesz poczupito, będzie cię
No
Mądrość jakoś.
gasił, tak.
może nie ciebie akuratnie, ale...
No dobra.
Ale innych.
No to Sheparda niech zgasi.
<laughs>
No, gasił mnie, no, z Krakowa.
Bo głupoty gada. <laughs>
Ja? Nigdy w życiu.
Tak o, co śmieszkuje, co?
Ziup.
Ja nie wiem, czy Z P G jest, czy go nie ma.
Halo, Z P G.
Ale fajna świnia tu jest, kurczę.
Ale fajna meta tu jest.
Ale świnia.
Jest tu Z P G, czy go nie ma. Ja nie wiem, nie wiem, on się teraz zatrzymał, to ja nie wiem, czy on
Pork to jest świnia.
Dziękuję!
jest.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.